Jeden strzał. Obroniony, rozgrywają z tyłu. Szybkie podanie i 1-1. Strzelcem bramki Dawid Gepfert, numer 41. 5 minut meczu, 1-1. Mecz zaczynamy od nowa. Na rzut rożny FC Katowice. Na gwizdek wziął zawodnik FC Katowice Sławomir Chyży, numer 99. Sędzia gwizda. I co wymyśli FC? Grzegorz Unkaci, gol! Pięknie rozegrany rzut rożny. Grzesiu znalazł się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Wypatrzał go też Grzegorz Chyży i mamy 2-1 dla FC Katowice. 10. minuta meczu. FC Katowice prowadzi. Grzesiu. Po prostu nazwijmy go Grzesiu. Ciężkie nazwisko jak dla mnie. Uwaga, znowu Budny. A, nie dał rady tym razem. Ryba dobija. I mamy szybkie 2-2. I znowu mecz zaczyna się od nowa. Strzelcem bramki z numerem 10 Wojciech Musiała. Tak? Dobrze on jest? I zaczynamy rozgrywanie. Uwaga, Kulozi, o, może być błąd. Uratował się. Nikolas. Uwaga. Strzał Spyrka, 99 numer, zapamiętajcie go. Artur Spyrka strzelcem bramki na 3-2 dla Ślepiotki Ochojec. Pięknie się znalazł z tyłu, wycofanie i strzelił bramkę. No, chwaliłem dopiero.
Out i dotknął piłkę, tak, dotknął piłkę prosto z autu numer 5. Andrzej Urbański i znowu wracamy 3-3. Zobaczymy, komu zaliczą sędziowie tę bramkę, czy Kulozik samobójczy, ponieważ dotknął tą piłkę, wpada do bramki. To myślę, że sędziowie nie byli mieli wątpliwości. Byłby to czerwona kartka dla Kulozika. Bramka numer 5. Numer 5 dla FC Katowice, Andrzej Urbański. Proszę, zabawa pod własnym polem karnym. Faul. Rzut wolny i strata bramki. A ja czasami też żółta kartka. Chyba mu siedzi to w głowie. Uszy, uszy strzela, Budny broni. Ale dobija to Paweł Olszewski. I mamy 4-4. Cios za cios. Paweł Olszewski, numer 17, zdobywa bramkę na 4-4. I mecz zaczyna się od nowa. Chyży strzał z daleka po piłkę. Nie daje jej wyjść. Nie ba... Oj, ależ błąd Palki, rzut karny. Będzie, nie będzie. Dobra, tak. Będzie sprawdzanie tego. Proszę Państwa, sędziowie, proszę o VAR. Bardzo kluczowa sytuacja, jest minuta do końca. Zaczynamy. Sędzia gwizda, Grzegorz oddaje strzał, a Kulozik, Kulozik broni to! Broni Kulozik! Broni Kulozik, rzut karny. Ależ sytuacja z happy endem dla Ślepiotki. Nie zgadzali się z rzutem karnym. Po wideoweryfikacji było widać, że rzut karny obronił go. Dalej wynik 4-4. Chyży strzela i Kulozik broni. Strzał daleki Chyżego. Chyży przejmuje, ale noga poleciała chyba do nieba. Co? I druga, pierwsza żółta kartka, druga żółta kartka. Czerwona kartka dla Chyżego. Tam musiały polecieć bardzo ładne słowa w stronę sędziego, bo było widać, że coś komentuje. Sędzia dał mu żółtą kartkę, a musiał mu coś się odwinąć. Dostał drugą żółtą kartkę, czerwoną. I zawodnik Chyży schodzi z boiska.
Andrzeja Urbańskiego. Piłka na aut. Zaczyna Ślepiotka. Kulozik znowu błąd Kulozika. Przejmuje to z numerem 29 Oskar Śmieszko i wykorzystał błąd w 100%. Ależ podarował mu Kulozik numer 29 Oskar Śmieszko. Szybko strzał Arciego, ale nic nie daje przejęcia. Ależ Budny w tej sytuacji wybronił. Oj, między nogami Nikola strzela bramkę Budnemu. 5-5. Szybkie rozegranie rzutu rożnego przez Arciego. Prosto do Nikolasa. Nikolas Prus. Nikolas Prus strzela bramkę. Napastnik Ślepiotki. Ale Budny się nie da zaskoczyć. Nikolas! Z lewej do środka, z środka do prawej. Prawa noga i 6-5 dla Ślepiotki. Pięknie przeszedł z lewej strony przez środek na prawą, oddał strzał kontrujący. Budny bez szans. Nie, zamieszanie w polu, ale przejmuje Grzegorz piłkę, a teraz z powrotem w drugą stronę lecimy kontratak. 2 na 2, 2 na 2, Nikolas! Niezawodny Nikolas powiększa prowadzenie Ślepiotki Ochojec 7-5 na 5 minut 50 sekund do końca. Nikolas ze środka do prawej, prawa noga, strzał, gol. To obrońca FC Katowice. Strzał! Z niczego można powiedzieć Miłosz Pilch. Przeszło wszystkich obrońców Budnego. Tak, Pilch numer 5 strzelił bramkę na 8-5. Czy FC Katowice się jeszcze podniesie? Piękny zwód, strzał i nic z tego nie ma. Ależ teraz błąd znowu FC Katowice. Eryk Buchalik, wycofanie do Olszewskiego. Olszewski. I mamy 9-5. Olszewski, bramka na sam koniec meczu. Syrena końcowa. 9-5 dla Ślepiotki Ochojec. Co tu można powiedzieć o tym meczu? Czerwone kartki, rzut karny, bez rzutu karnego, żółta kartka, kłócenie się. Dużo w tym meczu się działo. 14 bramek. Ostatecznie Ślepiotka wygrywa 9-5 z FC Katowice. Dziękuję Państwu i zapraszamy na kolejny mecz FC Załęże Sweep.